Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet. A dzisiaj dowiecie się, kto lepszy, czy Olusia, czy ja. Na sam start zostawcie łapkę w górę, kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole. Mam dzisiaj katar i jestem taki troszeczkę przeziębiony, więc sorki, jak będę mówić przez nos. No ale po prostu to nie moja wina, strasznie mamy katar i to jest po prostu straszne, no i przykro mi, ale mam nadzieję, że to wy mi wybaczycie. Zobaczymy sobie jakieś nagrody. Okej, dzienna nagroda, tak, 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 dziękuję. Wow, okej, tysiąc dwieście dwadzieścia trzy uśmiechy, dziękuję wszystkim. Oddam tobie uśmiecha, odbieram wszystko. Wow, sześć, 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 ale tutaj diabelska liczba normalnie. E, odbierzemy sobie tworzeniu tutaj troszeczkę. E, mam już tutaj dziesięć tych, e, tego, ale potrzebuję tylko sto, więc naprawdę mam dopiero jedną dziesiątą. I na, na początek przejdziemy sobie parkour leśny czy Anecia. Um, w sumie to dokładnie nie wiem, jeżeli chodzi o styl nagrywania, e, to mm, Anecia, bo lubię jakby jej montaż i wszystko, co jest takie, e, no wsz-, wszystko, co jest montowane. E, Leśny też dobrze montuje, mam wrażenie, bo czasami tam oglądam, ale, ale tak jakby, nie wiem, moim zdaniem po prostu jeżeli chodzi o tą konkurencję, no to wygrywa Anecia. Ale nie mówię, że Leśny nagrywa gorsze filmy, bo nie, tylko Leśny nagrywa dosyć więcej filmów, a, nagry-, a Anecia nagrywa dosyć bardziej takie, nie wiem, czy jakby to nazwać, nie, nie chyba takie konkretne, znaczy, no, no nie wiem, czy takie konkretne, bo na przykład nie, nie nagrała jeszcze odcinka o M S P dwa, jak robiła to połowa M S P i B S P, um, tylko nagrała sobie, nie wiem, chyba ostatnio nagrała jakiś unboxing z jakiejś paczuszki, więc no spoko całkiem. O Jezu, ale to z epilepsji dostanę zaraz przy tym parku, to jest tak ciężkie. E, <laughs> więc no, możecie pisać w komentarzach teraz, na komentarzach co wolicie, czy Leśny, czy Anecia i czy Olusia, czy Mikalo, jak to w tytule odcinka chyba jest, chyba, więc no, pozdrawiam Sebs, bo pisze na czacie, no to spoko. Okej, wow, okej. Time, mo-, mocarna mięta, spoczko, siup, aha, to, to nic nie da, więc w sumie, lol, więc w sumie X D, aha, jak to... To jest... O, no nie, no nie, dlaczego zginąłem, no nie. Ale sorki w ogóle za oczopląs, bo pewnie jest masakryczny, bo to jest taka mapa, taka, ten klocek jest taki do oczopląsów normalnie, <laughs> do klocek do oczopląsów. Dobra, lecimy do góry, ty, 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 okej, jesteśmy. No spróbuję to przejść, nie? Ja, ja to chcę spróbować przejść, bo wiem, że dam radę, dam radę, będę zwycięzcą normalnie tego odcinka i dam radę to przejść, ale muszę się skupić. Pyk, okej. Pyk, dobra, tutaj mamy po lawie sobie przejść, czemu by nie. Mamy lody, lodziki.
Oni ma mało H P, więc radzę się uzdrowić tutaj, żeby potem nie było, że zginę. Dobra, tyle wystarczy. Ale ten, ten katar mnie naprawdę bardzo przeska... No nie, no, no nie da się tego przejść, no. No co to ma być za zachowanie tego parkouru, no. Ja nie wierzę. Dobra, je, jeszcze, jeszcze raz. Ostatnia próba, ostatnia szansa, jeśli znowu zginę, tam na tym samym momencie, no to idę na kolejny parkour, bo to jest jakiś żart. Okej, uleczamy się i sprawdzimy, czy dam radę teraz tam przeskoczyć. Spróbuję, nie? Spróbuję, w sensie spróbuję. O, ojej, dobra, udało się. Dobra, teraz, teraz gdzie, teraz gdzie, teraz trzeba tutaj, dobra, tutaj pięknie, pyk, lecimy. Seb tutaj czeka na mnie, Sebek, chyba Seba, chyba. E, dobra, lamy, lamy, lamy. Tyk, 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 to będzie być skróta. A, fajnie, super. No i mamy metę, jej, dobra, superowo. Lecimy na kolejny parkour. Dom X T ekipa Friza, to sobie to przejdziemy, a potem przejdziemy do Olusia versus Mikalo. Więc możecie też pisać w komentarzach, kogo wejdzie, Dom X czy Team X. Ej, do, nie, nie, <laughs> co? Jaki Dom X Team X? Znaczy e, ekipa Friza czy e, ekipa X, czy tam Team X? E, ja osobiście wolę Team X z powodu tego, że moim ulubionym youtuberem jest Stu. No i po prostu um, lubię właśnie e, wszystkich z tej ekipy. Mm. Ale ekipa Friza też jest bardzo dorównana i dorównuje. Aczkolwiek moim zdaniem jest to takie za bardzo, za bardzo Friz moim zdaniem nagrywa takie trendy, czy coś takiego typu. Jakby niezbyt to lubię, aczkolwiek to jest tylko moja opinia i wolę po prostu Team X niż ekipę Friza. Ale czasami też ekipa Friza nagra jakiś fajny film, to to sobie obejrzę, nie? Chyba Seb, dalej. Okej, to lewy. O wow! No nie, no wie... <laughs> Halo, dobra. Dobra, bo mi się zaczęło, troszeczkę zacięło, mi się myślałem, że zginę, albo mi wywali komputer. O Jezu, dobra, jeszcze raz. Teraz tutaj, hop. Naprawdę męczę się z tym katarem, Boże święty, co to się dzieje? Mnie tak się ciężko teraz mówi w ogóle, że ja bym najlepiej sobie nic nie mówił, bym najlepiej sam sobie przechodził te parkury. O, ale pewnie byłoby, że nuda, Mikalo, weź, co ty robisz, Mikalo, weź, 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 co ty robisz, no, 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 nieładnie tak. A tu w ogóle coś jest? Tu nic nie ma, to po co to? Nie rozumiem. Dobra, hop, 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 hop. Muszę teraz tam w lewy portal wejść. Okej. Okay. Tutaj teraz, tu... Oj, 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 dobra, dałem radę, ja nie wiem. No nie, dobra, udało się, uf, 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 uf. O, tu jest kluczyk, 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 hop, hop, dobra, udało się, hop, hop, pyk, pyk, pyk. Lecimy, żółty kluczyk, złoty w sensie, wiesz o co chodzi. Dobra. Siop i siop! Dobra, udało się, udało się, udało się. O, słodki zawijasek, spoko. Czerwony klucz, no nie, no gdzie był czerwony klucz, no nie, nie przejdę tego parkouru, chyba.
Chyba że będzie jakoś tak miło, ale pewnie nie, pewnie nie, nie dam rady. No, szkoda. Ale nie wiem, gdzie, gdzie mógłby być ten czerwony kluczyk, nie wiem, gdzie, gdzie mógłby być. Mocarna mięta plus jeden. Spoko, spoko, spoko. O, kryształ aktywowany, o, kolejna mocarna mięta. Jedno, ło, dobra, spokojnie, Mikalo, dasz radę tutaj, pyk, robisz tak, robisz tu i tak i będzie, i będzie dobrze, i będzie dobrze, wszystko. Kolejna mocarna mięta, Jezus Maria, bo w sumie to jest kolor miętowy, więc e, po prostu dużo z tych <laughs> mięt, takie mam wrażenie, taka mam, taką mam teorię na ten temat, więc może przez to właśnie jest tak dużo tych mocarnych mięt, no bo jest tutaj takie miętowe. Ja chyba się cofam, brawo ja, Mikalo, to jest taki pro. Dobra, lecimy znowu, czy teraz zginę, czy nie zginę, mam nadzieję, że nie, bo mi się już nie chce. A, dobra, jedziemy, hop, o, słodki zawijasek, dobra, pięknie. Czy będzie coś jeszcze, czy coś jeszcze będzie? Idziemy, o Jezu, jak daleko, dobra, o, dobra, końcówka. O jest drugie piętro i ja nie wierzę, i tak jak ten parkour jest długi. Jak się przejdę do tego sedna odcinka, czyli Olusia versus Mikalo. Zobaczyć, czy wolicie Olusia, czy Mikalo. Możecie napisać. Ja w sensie mam, nie mam nic do Olusi, w miarę, nie mam chyba, więc spoko, ale no, nie wiem w sumie, nie wiem w sumie jak to skomentować, więc zobaczcie po prostu komentarze, kogo wolicie i po prostu będzie koniec odcinka. Przejdziemy sobie jeszcze ten parkour właśnie. Uuu, okej. Uuu, tu, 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 lama, lama i my living room. Nie! Brawo ja. Brawo ja, dobra. Nie, dobra, przechodzimy do sedna odcinka, czyli Olusia czy Mikalo. Mikalo, nikt. Mikalo, Mikalo. No dobra, Nika. Oboje, Olusia, Mikalo, Olusia, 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 Mikalo, Olusia. Y, są bardzo porównane strony, bo na przykład tu teraz przed chwilą było właśnie dużo Mikalo, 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 a przedtem było dużo obydwu i Olusia. Y, dobra, to przejdźmy sobie do tutaj Olusia, Mikalo, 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 obydwoje, Ola, o, Mikolo, Mikalo, Ola, obydwoje, e, Mikalo i Olusia, Olusia, Olusia. E, moim zdaniem to jest naprawdę bardzo wyrównane. Naprawdę, bo są też oby, ob, oboje, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę wyrównane. Sami ocencie, ile tu jest. dwa tysiące komentarzy do sprawdzenia. <laughs> Dobra, przejdziemy sobie ten parkour od Piki Super pięćdziesiąt jeden chyba. No i... No i okej, dobra, mam czerwony kluczyk. Ja naprawdę mi się takie, mam naprawdę takie... Mam taki katar, Jezus Maria, nie wytrzymię normalnie, to jest jakiś challenge, naprawdę, to jest jakiś challenge, na przykład nagrywaj z katarem, no, no to, to powinien być taki odcinek, nagrywaj z katarem challenge, bo to jest jakiś żart, naprawdę, mi się tak chce, kurczę, wszystko i mnie tak, kurde, drapie w gardle, że, czy nie w gardle, tylko drapie tego w nosie, wiecie o co, o co chodzi, że to naprawdę challenge, naprawdę to jest dla mnie challenge, żeby mówić coś, jeszcze przychodzi do tego parkour, bo naprawdę nie wytrzymię, naprawdę jest taki dyskomfort, że to jest hit. To jest taki hit.
A próbuję tego nie, jakby nie wciągać nosem tych, bo potem jeszcze będzie gorzej katani, po prostu będę mieć zatoki, więc nie mogę, więc po tym odcinku muszę to wysmarkać się i normalnie, bo po prostu nie wytrzymię szybko. Jezu, to jest taki długi parkour, to jest taki challenge, kurde, szybko, mikalo, przejść ten parkour, bo ja muszę się tutaj skorzystać z chusteczki, bo ja nie wytrzymię, to szybko, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, ale fajne, ale raz, dwa, trzy, szybko, nie! Aaa, kurde, to jest tak ciężkie. Okej, oni są laserki, o nie, laserki. Oni... A, nie, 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 nie. Jezu, co to jest za chory parkour? Ło, o, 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 okej, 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 okej. Okej, o jajko. Okej, znowu. I wow, nie no, gdzie teraz, gdzie teraz, halo? Ten parkour to żart.